Minął kolejny miesiąc, więc następne podsumowanie, tym razem luty 2020. Kolejny bardzo ciepły miesiąc w tym roku. Już się chyba nie zapowiada na jakąś srogą zimę w tym roku, więc nie uda mi się pokazać COP przy dużych mrozach. No ale zobaczmy, co udało się uzyskać. W lutym zużyłem 254 kWh. To na liczniku, który pokazuje pompa. Tak, COP, jakie uzyskałem, to 4,0. Przy tych bardzo przy niskich nastawach, tak, utrzymuję dalej niską temperaturę zasilania i czas pracy pompy tylko w tanich godzinach taryfy G12W. Tak, a ogólnie z całego roku średni COP 4,2, dużo wyższe niż w tamtym roku. Jeszcze zużycie. Tak, całe zużycie jakby z całego roku 1680, z czego 1000, prawie 1000 ogrzewanie, 200 chłodzenie, 500 woda. Wróćmy tutaj, czyli pompa pokazuje 254 kWh. Postanowiłem zamontować podlicznik w skrzynce. Tak, tutaj. Zamontowałem go parę dni temu, tak, już tam pokazuję. 1 marca licznik wskazywał 52 kWh. Zobaczymy, ile pokaże licznik w skrzynce, a ile pokaże pompa ciepła. Tutaj już na paru tych dniach widzę, że już jest jakaś różnica. Czyli tutaj pokazuje tam powiedzmy 15 kWh w marcu. Tutaj 52, czyli tam jest jakieś 19, tak, 19,75.
Tak, czyli już jest jakieś tam z 5 kWh różnicy. Zobaczymy, ile to będzie na całym miesiącu. Tak. Będzie można porównać. <clears throat> I jeszcze troszeczkę chciałem powiedzieć o ociepleniu, tak? Tutaj w jednym filmiku już troszeczkę można było się domyśleć. Tak naprawdę dom jest ocieplony praktycznie w standardzie pasywnym, czyli 30 cm na ścianie, 30 na płycie pod płytą fundamentową i na stropie tam około 40. Te współczynniki tam były w tym filmiku, który można było tam wyliczać orientacyjne koszty ogrzewania. Ktoś troszeczkę, kto bardziej się orientował, mógł stamtąd się domyśleć. Tam U na ścianie to jest tam 0,1, na stropie 0,08, na płycie też tam 0,1. To już są praktycznie wymogi do standardów pasywnych. Bardzo dobrze ocieplony, szczelny dom, dlatego tutaj te wyniki są tak dobre w porównaniu do dużo mniej ocieplonych domów, tak? Tutaj tak, te wyniki są naprawdę dużo lepsze, tak? Jednak to ocieplenie robi swoje, płyta fundamentowa, tak? To, co mówiłem przy tym filmiku o kosztach ogrzewania. Płyta fundamentowa robi dużą różnicę. Ja robiłem takie porównania, 15 cm płyta wychodzi lepiej niż 20 cm na ławie fundamentowej, tak? Jest dużo lepszym ociepleniem, dużo, tak, generuje mniejsze koszty, tak, i tak naprawdę ta tajemnica tutaj tak niskich kosztów przy 160 metrach, to tak naprawdę ta cała izolacja, te wszystkie, ten tak jakby ten standard pasywny. Zobaczymy, ile licznik się różni. Ja tutaj nawet powiedzmy, tak, tutaj jest 200, 250, powiedzmy 10% niech będzie przekłamywało. Nawet, no to nawet do 300, tak? No to 300 razy 30 tam groszy w tej tańszej taryfie, no to dalej to jest tam, nie wiem, stówka, tak? Powiedzmy zaokrąglim, tak? Czyli luty około 100 zł.
Tak. Trzymajcie się.